Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w moim na moim kanale Na Padoku. E, dzisiaj w tej oto sekundzie <laughs> otwieram cykl e, filmików o zawodach. Czyli zaczniemy od tego, jak się ubrać na zawody, później co przygotować, jak ubrać konia, e, jakie dokumenty przygotować, gdzie je dostarczyć, po co, dlaczego, czy lekarz jest potrzebny, czy niepotrzebny, jaki lekarz i w ogóle... E, całą resztę świata poruszymy. Oczywiście wszystko jest oparte o stronę P Z J kropka P L, czyli według ich zasad, według ich przepisów, wszystko potwierdzone, żadnych mitów, tylko, <laughs> tylko fakty. E, no, taka skrócona baza, tutorial, jak się przygotować do zawodów. Zapraszam serdecznie. Także w moich filmikach poruszymy rangi zawodów towarzyskich i regionalnych. E, czyli te dwie, ponieważ jak będziecie startować wyżej, no to już będziecie wszystko doskonale wiedzieć i nie będziecie musieli oglądać moich tutoriali. Także dlatego zawody towarzyskie oczywiście są dla każdego, to szczegółowo poruszę w innych filmikach, dla każdego. E, bardziej otwarte, sędziowie bardziej przychylni na wasze błędy, szczególnie w ubiorze. Zawody regionalne to już, e, wiecie, troszkę większa spina. <laughs> E, ubiór musi być idealny, koń musi być idealny, papiery muszą być dostarczone i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, także zaczynając od zawodów. Jak widzicie, już jestem tak w połowie ubrana. E, także zaczniemy od najprostszej rzeczy, czyli bryczesy. Bryczesy muszą być białe lub kremowe. Takie wiecie, e, jazda konna jest strojem eleganckim, czyli te bryczesy nie powinny mieć plam, moje prawie <laughs> nie mają. Idealne, z pralki wyciągnięte. Taki mój patencik, jeśli już startujecie w zawodach. Ja zakładam zawsze bryczesy i na to oczywiście jakieś luźniejsze spodnie dresikowe bądź też jeansowe, żeby się, wiecie, nie było przypału przed startem, że koń was gdzieś dotknie. Także ściągamy drugą, pierwszą warstwę spodni przed samym startem. Ja tak robię <laughs> i polecam też wszystkim. Oczywiście na zawodach regionalnych, jeśli będzie to kolor taki, wiecie, brudny, brązowy czy coś, dopuszczą was, pouśmiechajcie się ładnie do sędziów, będzie git, ale te białe bryczeski warto mieć, ładnie to wygląda. Do tego biała koszula. <laughs> Biała koszula. W koszulach mamy delikatną dowolność, możemy sobie wybierać. To jest akurat moja ulubiona koszula, już troszkę taka po przejściach, ale jeszcze działa, jeśli jest przepis, że trzeba we fraku, to ładnie wszystko zakrywa. Chodzi o to, że jak mamy nałożony frak, tutaj mm, koszula musi posiadać stójkę, na nią nakładamy krawat albo plastron na zawodach regionalnych, na towarzyskich. Ważne, żeby ta stójka ładnie wyglądała. I tutaj mam krótki rękawek, koszulka oddychająca, przewiewna. Fajnie, że dopasowała się do ciała. Uwaga, jeżeli <laughs> e, Sędziowie zgodzą się na występ bez fraków, to koszula musi wyglądać tak, cyk, cyk. Musi być włożona w spodnie, także zwróćcie uwagę na to, jeśli kupujecie sobie koszulę na start, żeby one były, trosz-, żeby one były troszkę dłuższe, ponieważ jak widzicie, ja jestem, mam dość długi korpus, także ja mam z tym problem. <laughs> Wtedy dopinam je paskiem i koszula musi być elegancko w spodnie włożona. Nie może być takiej sytuacji, że wy sobie jedziecie, robicie półsiad i pokazuje wam się brzuszek, przypał jak nie wiem, i sędziowie mogą was wtedy cofnąć. E, jeśli chodzi o koszulę, mam jeszcze takie. E, tutaj mamy koszulę takim już materiałem troszkę. E, ona jest z Dexa, kupiłam ją na szybko, bo, bo potrzebowałam nagle koszuli. E, chodzi o to, że to już jest materiał taki koszulowy, też jest krótki rękaw i jest stójka, czyli będę dopuszczona do zawodu, ale zauważcie, że jest zdziebko za krótka. <laughs> Z racji tego, że wiecie, mam długi korpus, tamta była troszkę bardziej dopasowywana, dłużej jej szukałam, tą szukałam trzydzieści sekund. E, jeśli założę frak, ok, nie ma sprawy, stójka wystaje, koszula przylega, jest biała, sika la fond, mogę sobie jechać. Jeśli sędzia e, wystąpi o to, żebyśmy jeździli bez fraków, bo jest za gorąco i tak dalej, i tak dalej, przypał. <laughs> Nie będę wam pokazać mojego sadełka, ale jeśli zrobię półsiad, no to już to leci, nereczki są do góry. E, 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 tak nie robimy. E, oczywiście wtedy bym, jeśli bym była w tej koszuli, bym jechała we fraku, tłumacząc się, że mi nie jest wcale tak gorąco i tak można zrobić. Druga sprawa, można się ratować kamizelką. Jeśli macie kamizelkę, bo chyba tak się ratowałam kiedyś, <laughs> z tego co pamiętam. E, kamizelka jest dłuższa, wtedy tego aż tak nie będzie widać. Koszula w spodnie podciągnięta paskiem, no to kamizelka nie rzuci się w oczy, sędziowie tam, wiecie, może zobaczą, ale na pewno nie będzie się tak rzucać. Tak bym nie pojechała w samej koszuli, bo um, mm, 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 mm. Pamiętajcie, elegancja na pierwszym miejscu na zawodach. Następny rodzaj koszuli, pypciu. <laughs> No i ostatnia klasyk z długim rękawem. Ona mi jest oczywiście już troszkę za mała, bo trochę lat ma. Co jest ważne, zapinamy mankiet i ten mankiet musi wystawać spod fraka tak delikatnie. Tak jest sprawa niedopuszczalna, tak? Wiecie, jeszcze zawinięta to Boże Święty. Uhuhu, nie, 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 nie. Zapinamy mankiecik, delikatnie wystaje spod fraka. Tu jest właśnie e, taka, taki materiałek na to, żeby włożyć plastron bądź krawat, żeby to tak nie odstawało, nie latało nam po szyi. I to by było na tyle w sprawie koszul. Kolejna sprawa to plastron albo krawat. E, plastron jest wersją przewidzianą dla kobiet, Krawat dla mężczyzn, dlatego też krawata nie posiadam, pokazuję Wam plastron. Jest to specjalny kawałek e, takiej chusteczki koszulowej. I teraz uwaga, ja tu oczywiście na patencie, bo zgubiłam parę rzeczy, ale <laughs> nakładamy te dwa fragmenty razem, nie wiem, czy to widać, widać. E, I tutaj przypinamy, e, i tutaj, no, i tutaj przypinamy taką ozdobną spinkę, najlepiej z koniem, wiadomo, jakąś złotą, srebrną. Ja oczywiście na patencie pogubiłam te wszystkie spinki i patrzcie, co mam. E, <laughs> kolczyk z literą K, e, spięty tutaj, tutaj, no ale to nieważne, tak nie powinno być, powinna to być ładna, elegancka spinka. I teraz e, ten oto plastron przypinamy sobie tutaj równolegle do stójki. Ta stójka czasami ma takie, wiecie, szlufki, żeby to włożyć. I tak sobie jesteśmy prawie gotowi do zawodów regionalnych. Jak już mówiłam, na towarzyskich nie potrzebujemy tego plastronu, nie zwracają aż tak uwagi, byleby było ładnie i elegancko. No idąc dalej w stronę ubioru, najważniejszy jest frak. Tadam! Frak, nieważne w jakim kolorze, tutaj jest dopuszczalna pełna gama kolorów. Czarny, szary, brązowy, czerwony, niebieski, no i zielony. <laughs> Eee, ważne, żeby był elegancko doszyty. Ja mam akurat szyty na miarę parę lat temu, także wiecie. <laughs> Troszkę mi się tam gdzieś kilogramy przybyły, ale to nieważne. Eee, no, ważne, żeby był dopasowany, żeby nie krępował ruchów, tak jak już mówiłam, jeśli macie dłuższą koszulę, żeby ona wystawała delikatnie z mankietu fraka. Eee, plastron, wszystko ładnie zapięte. Tutaj mam jeden guzik nie tak, nie powinno tak być, ale no, z racji tego, że parę lat temu zamówiłam ten frak, już nie ma takich guzików. No ale wiecie, żeby się to nie rzucało w oczy. E, nie krępował ruchów, ładny, elegancki, schludny. Oddajemy fraki do czyszczenia. Pamiętajcie, nie wrzucajcie ich do pralki, bo wyjmiecie szmatkę. <laughs> E, także oddajemy fraki do czyszczenia, frak schludny, ładny e, i tak dalej. Ja mam wersję akurat dłuższą, czyli taką e, za pośladki, bo tak mi się wygodniej po prostu stwierdziłam, że tak jest ładniejsza wersja. Krót, e, wersja krótsza jest taka e, gdzieś do linii bioder, też są dopuszczalne, to już wiecie, up to you. <laughs> E, co z takich bajerków, możecie sobie przypiąć tutaj swoje oznaki jeździeckie, jeśli macie. Jak widzę, mam. <laughs> Udało mi się parę zdobyć. E, to tutaj jest miejsce na to, możecie sobie przypiąć. Nie musicie, to takie, wiecie, szpanek na dzielni, jak chcecie. E, <laughs> no i myślę, że o frakach to wszystko.
No i oczywiście jak już mamy bryczesy, koszulę, plastron, frak, przydałyby się buty. <laughs> Butów nie będę zakładać, bo wiecie, ja mam na przykład takie jednolite oficerki, je się bardzo, bardzo ciężko zakłada, bardzo ciężko ściąga, ciężko w nich chodzi, ale super się w nich jeździ. <laughs> Także e, coś za coś. E, buty muszą być czarne bądź brązowe, eleganckie, nie tak jak te, trochę wyczyszczone, najlepiej nawalić tam zawsze pół tubki pasty <laughs> do butów, wtedy się świecą elegancko, nie macie pasty, e, płyn do skór, czy tam balsam do skór, możecie obczaić w moim filmiku pielęgnacja sprzętu. <laughs> E, oficerki oczywiście mogą być e, sztyblety i czapsy, to też nie ma żadnego problemu, byle to kolorystycznie e, pasowało, czyli brązowe, brązowe, czarne, czarne. <laughs> Dobra, idąc dalej e, naszym ubiorem jeździeckim, oczywiście kask. Najważniejsza sprawa, bez którego w ogóle nie ma co zaczynać przygody z jazdą konną. I tutaj uwaga, kask, nie toczek. Dlaczego kask? Bo kask jest bezpieczniejszy, spełnia wymogi tamte E, coś tam, coś tam. E, czyli według P Z J najbardziej bezpieczny, uchroni nas przed upadkiem. E, no i w ogóle nie odwali nam fuszerki. Trzypunktowe trzymanie kasku, trzypunktowe zapięcie. To jest też teraz wymóg na zawodach, że zapięcie jest trzypunktowe. Reszta dowolna, zamszowy może jakiś szarawy, czarny, brązowy, nieważne. Ze swojej strony dodam, żeby była dobra wentylacja, bo dobra wentylacja to podstawa, kask nie będzie, głowa się nie będzie pociła, e, ten pot będzie gdzieś tam odprowadzany, kask nie będzie swędział, nie będzie przeszkadzał, zapomnimy, że go mamy. I z tyłu dopasowujące się do głowy, czyli z takim czymś. To jest idealny kask. Kask dobry zaczyna się tam od dwustu złotych na promce i tutaj naprawdę nie oszczędzajcie. Ale dobra, wracamy do tematu zawodów, <laughs> bo o tym jest ten filmik. Kask. Kask musi nosić każdy jeździec, nieważne czy jest tu luzakiem, czy jest zawodnikiem, czy ma lat osiemnaście, czy ma lat cztery, no cztery to może nie, sześć, <laughs> e, nieważne czy ma lat sześć, osiemnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt dziewięć. Kask musi mieć każdy, e, każda osoba siedząca na koniu podczas zawodów. To są wyniki, e, warunki P Z J-u. E, każdy, kto siedzi na koniu, musi mieć ten kask. Nieważne, czy stępuje konia już po zawodach, czy, czy rozpręża go, czy coś tam, musi mieć ten kask na główce założony. Kask musi być dopasowany do nas, żeby ruchy głową były swobodne, kask, żeby nam nie leciał na e, oczy, zapięty pod brodą, dopasowany tu, tu, wszędzie. E, Co jest ważne według P Z J-u na zawodach jeździeckich? Dziewczyny. Dziewczyny, które macie dłuższe włosy, Może nie tak się pięknie się lśniące jak moje, <laughs> ale to nieważne. E, ten przepis jest dla mnie bez sensu, ponieważ ja całe życie jeździłam w warkoczu i nikomu to nie przeszkadzało. I otwarcie to mówię, że jest bez sensu, także e, nie jest to tylko moje zdanie. E, musimy schować włosy pod kask. Uwaga, niedopuszczalne są warkocze, ani kitki, ani nic takiego. Po prostu musi być ciasny kok pod kask. To uważam, że jest totalnie bez sensu. <laughs> Najwyżej mi filmik wykasują, nie? No żartuję. <laughs> E, o, walimy sobie taki koczek, który musi być sztywno przylegający do głowy. Żaden włos nie ma prawa odstawiać. <laughs> Patent dla dziewczyn, które mają włosy do pasa grube jak e, roszpunka. E, kupcie sobie, dziewczyny, takie siatki, one są w sklepach jeździeckich dostępne. To jest taka kok- <laughs> kokardka, która złapie wam ten warkocz wasz długi w taką siatkę tu. I ta siatka, jak jest prawidłowo założona, ja jej nie umiem prawidłowo zakładać, ale jak jest prawidłowo założona siatka, nie ma prawa wam się tam nic, u... nic wam przeszkadzać. Nie, no, przepis jest jaki jest, dlatego mówię o filmiku. Sprawa taka, jeśli coś wam się stanie podczas przejazdu, coś wam się stanie z kaskiem. <laughs> No to według P Z J-u, jeśli wam się kask odepnie, czy no wiecie, pęknie coś tam, jakieś, jakiś pasek, musicie zatrzymać konia i go poprawić. Czy zapiąć pasek, czy szybko zawiązać, czy coś. Nie jest to traktowane jako błąd, jednak pomiar czasu nie będzie wtedy zatrzymywany. Więc to takie musicie zapamiętać. Jeśli przejdziecie do skoku, oczywiście e, jeśli jesteście aktualnie w szeregu czy coś, no to pewnie, że nie zatrzymujemy konia, tylko po szeregu ogarniamy ten kask. Nie? E, jeśli przy, przystąpicie do przejazdu z rozpiętym kaskiem, bądź też bez kasku, no to dostaniecie gwizdek, podziękują wam ładnie i zaproszą do domu. <laughs> Także przejazd nie będzie ważny, nie będzie liczony. Tak samo jeśli nie poprawicie kasku, który wam gdzieś tam spadł na oczy, rozpiął się, nie zatrzymacie się, zaraz usłyszycie gwizdek i dziękujemy, zapraszamy następną parę. Także na to musicie zwrócić uwagę, kask jest mocno istotny. Wyjątkiem, kiedy nie potrzebujemy kasku na zawodach jeździeckich, to jest oczywiście podczas ceremonii wręczenia nagród, starym zwyczajem. Mężczyźni, uwaga, nie kobiety, mężczyźni mogą e, prowadzić konia z kaskiem przy piersi. To jest taki, wiecie, wyraz szacunku, czapki z głów i tak dalej, i tak dalej. Stara tradycja, podczas ceremonii wręczenia nagród mężczyźni mogą zdjąć kask i przy piersi jechać z nim. Nie wiem, nawet nie ogarniałam z której strony, ani <laughs> pewnie są na to jakieś zasady, ale ja nigdy kasku nie ściągałam, nie jestem mężczyzną, jakbyście nie zauważyli. E, także pewnie jakaś reguła do tego jest. Wtedy to mężczyźni mogą zdjąć kask podczas jazdy na koniu, podczas zawodów. Cała reszta zakładamy kaski i tak dalej, i tak dalej.
Od dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku wszedł przepis w sprawie kamizelek. Uwaga, czyli to znaczy, że osoby do piętnastego roku życia mają obowiązek nosić kamizelkę, nieważne czy startują w konkursach kucykowych, dużych koni, małych koni, W W W, nieważne, kamizelkę zakładamy na przejazd do piętnastego roku życia. I teraz dla całej reszty oczywiście kamizelka jest zalecana. Ja sama jeśli jeżdżę na młodych koniach, mm, czy wysokie parkury, których się boję, <laughs> no to zakładam tą kamizelkę, bo to prawidłowa kamizelka, która ci nie przeszkadza, czemu nie, a może pomóc. Co do kamizelek, forma kamizelki, że tak powiem, nie jest zalecana. Tutaj przygotowałam sobie, bo jeden dzieciaczek zostawił, <laughs> także przygotowałam sobie dwie formy kamizelek. Ta jest moja, którą szczerze polecam, ponieważ oprócz tyłu chroni też klatkę piersiową, bo osobiście uważam, że bardziej narażona na urazy jest klatka piersiowa niż tył. Tutaj zwykły, klasyczny żółwik na kręgosłup, który też jest według P Z J dopuszczany. Ta jest jednak lepsza, bo moja. <laughs> Ma tutaj dopasowania do figury swojej, w razie czego jak przytyjemy, można ją rozpiąć. Nie, jak przytyjemy, tylko wiecie, w razie urazu można ją też rozpiąć. Tutaj nie patrzcie, bo ona już jest trochę po przejściach. E, także ja polecam zdecydowanie ten model kamizelki, jednak P Z J dopuszcza też te zwykłe żółwiki. Kamizelka może być też używana zamiast fraku albo na frak. Oczywiście ja uważam, że zamiast fraku to tak wygląda średnio. E, jednak wiecie, jak jest gorąco, to czemu nie? <laughs> E, ale na frak kamizelka jak najbardziej ja polecam, ja sama używam, także, także inwestujcie w te kamizelki, mówię, nie ma wymogu, a jak ma nas ochronić, to dlaczego nie? Okej, i teraz idziemy dalej z bacikiem. E, bacik na zawodach dopuszczalny jest taki, czyli do siedemdziesięciu pięciu centymetrów, nie dłuższy. E, tu mam sto dwudziestkę klasyczną ujeżdżeniową. Ten bat jest dopuszczalny tylko na rozprężalni i tylko przy pracy z ziemi, czyli totalnie bez sensu w ogóle. <laughs> Ale jak ktoś ma problem z rozprężaniem pracą z ziemi, e, komisarz może zgodzić się na ujeżdżeniówkę tylko przy pracach na ziemi, jakiś stępku z galop, bo za dużo i tak nie zrobicie na tej rozprężalni, bo tam nie ma miejsca. Także uważam to za totalnie bez sensu, ale, e, tak Wam podaję, jak jest. Do siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Ja uważam, że to jest bacik idealny, zarówno podczas szkolenia, jak i podczas konkursu. Mm. Oczywiście wiem, że dużo dzieciaczków ma ten z Decathlonu, ten pięćdziesiątkę. E, jednak on jest, no może się nadawać dla doświadczonych kucyków, żeby je gdzieś tam klepnąć. Pamiętajcie, że bata używamy raczej z tyłu niż z przodu. Z przodu to jest tylko takie już, wiecie, super doświadczone konie C S klasa <laughs> i tylko żeby poprawić sygnał. E, na tych naszych poziomie regionalnym raczej bacików używamy z tyłu do siedemdziesięciu pięciu centymetrów.
Kolor dowolny, ja sama startowałam jakimiś z gwiazdkami i tak dalej, jak była na to faza, bo czemu nie? <laughs> Ale też tak wiecie, nie, nie szalejcie, bo to jednak elegancja. Pamiętajcie, że przede wszystkim elegancja, także czarny, brązowy, jakiś tam biały jak macie, okej. Tam nie szalejcie, nie? Ja tam raz zaszalałam, bo to były gwiazdkowe zawody, dlatego zaszalałam z tą brokatową różową gwiazdką. <laughs> I jak widzicie, sędzia się nie przyczepił, bo nie ma w przepisach e, formy bata zaznaczonej. Dalej ostrogi, ostróg już sobie nie przyniosłam. Ostrogi oczywiście można używać po konsultacji z waszym trenerem czy też instruktorem. Sędzia się nie przyczepi, jeżeli one nie będą wywoływać krzywdy, bo pamiętajcie, że komisarz głównie na rozprężalni może was zatrzymać, jeżeli macie ostrogi takie za ostre, jakieś gwiazdkowe, ktoś walnie nie wiadomo skąd, <laughs> bo się naoglądał filmów z Chuckiem Norrisem czy coś. No to jeśli pojawi się krew, od razu koń out, dziękujemy, zapraszamy do domu. Tak samo jeśli macie jakieś niedobrane źle wędzidło, źle założone, coś tam za dużo patentów. Na zawodach, powiem o tym jeszcze, że na zawodach jest dopuszczalny ogłowie oczywiście, siodło, do siodła napierśnik, że nie ma żadnego problemu z napierśnikami. E, Jakaś dodatkowa wodza, jak ktoś ma jakieś problematyczne konie, może być założona, tylko tam było, bo ostatnio też mi właśnie e, coś, ja też miałam dodatkową wodzę, jechałam na takim koniu e, i ona może być chyba tylko na którymś tam kółeczku, chyba na tym zaraz za wędzidłem kółku wielokrążka, to może być dodatkowa wodza. Sprawdźcie to, <laughs> ale wiem, że ta dodatkowa wodza jeszcze może być. Na pewno nie wolno startować w czarnej wodzy, w gumach, w wypinaczach. No wypinacze jeszcze może na tych kucykach, to tam wiecie, na towarzyskich coś mogą jeszcze może na tych pięćdziesięciu centymetrach, ale generalnie nie. Nie? Jak tam wiecie, zagadacie, zbajerujecie sędziego, ładny uśmiech, dziewczynki małe, takie, <laughs> to mogą za serce chwycić, ale generalnie nie. Żadnych takich właśnie pomocy dodatkowych i też jeśli macie coś źle dopasowane, bądź też ochraniacz uwierający konia, jeśli komisarz zobaczy jakąś krew, która się leje, <laughs> no może nie leje, ale jeśli jest otarcie na przykład tutaj w kącikach ust do krwi, dalej popręg jest za luźny, otar do krwi, od razu ten koń out. I dziękujemy Państwu za zawody, zapraszamy następnym razem, jeśli dobierzecie sobie prawidłowo sprzęt. Także <laughs> no to też zwróćcie uwagę, bo jednak na zawodach najważniejsze jest dobro konia, hajs zawodnika tak średnio, także <laughs> nikt Was ani Wam nie odda tych pieniędzy za zawody, ani nic. E, także dobro konia jest tam na pierwszym miejscu, to zarówno jak koń będzie kulał czy coś, też nie zostanie dopuszczony do zawodów, możecie bajerować wszystkich, ale nie dopuszczą Was do takich zawodów.
Także podczas oglądania parkuru też trzeba pamiętać, że według przepisów e, wszyscy muszą być ubrani ładnie i schludnie. Zawodnicy powinni mieć białe bryczesy, które są widoczne. Ja zdaję sobie sprawę, że na przykład niektórzy jadą trzy klasy wyżej parkur, a idą oglądać wcześniej, bo jest ten sam i wcześniej, później nie będą mieli czasu, bo tam konia trzeba dziesięć razy rozprężyć, jeździć piersi i tak dalej. E, wtedy nakładamy jakieś ładne dżinsy, jakieś ładniejsze spodnie, nie dresy już, <laughs> tak jak sugerowałam na początku, żeby te e, bryczesy zabezpieczyć, tylko już jakieś ładniejsze dżinsy, koszula powinna wystawać z tą stójką do góry, żeby było widać, że jesteście zawodnikiem, że macie prawo tu być, że oglądacie ten parkur. Tak samo powinny być według przepisów długie buty, już jeździeckie, jednak też sobie zdaję sprawę, że przed startem nikt tych butów nie używa, bo są wypastowane i, <laughs> i, i po prostu szkoda na nich chodzić. Jednak te buty, jeśli macie jakieś zapasowe, powinny być też ładne. E, trenerzy czy też instruktorzy, którzy z wami chodzą, też powinni być odpowiednio ubrani. Ładne dżinsy, ładna koszula, mm, kurtka schludna, makijaż jakiś. No i ja się do tego makijażu tak średnio stosuję. <laughs> Ale wiecie, to jest elegancki sport i tutaj też powinno być to zachowane. Nie ma, że wpadacie sobie w dresach, e, jakaś tam kocz na głowie i siema, siema, my tu po parkur. Może wam komisarz zwrócić uwagę, że ogarnijcie się <laughs> i wróćcie ładniejsi. E, zazwyczaj wiadomo, że też komisarze tego nie robią, bo też no, każdy przyjeżdża na ostatnią chwilę, były korki i tak dalej, tu koń wam uciekł, tu plama, to też jest, oni też są ludźmi, też znają te, te zawody od podszewki, też są wyrozumiali, a po co ich denerwować? <laughs> Ubierzcie się ładnie, a co tam? Jakby to jest też ważne na zawodach, więc pamiętajcie, że szczególnie na regionalnych, na towarzyskich to już taki, no, taki bardziej luzik, <laughs> ale na regionalnych komisarz czy też sędzia może was nie dopuścić do zawodów, do startów, jeśli jesteście nieodpowiednio ubrani. No i tym sposobem skończyłam wszystkie swoje mądrości dotyczące ubioru jeźdźca. <laughs> Następny filmik będzie o tym, jak przygotować konia, żeby was nie wyrzucili z zawodów. <laughs> No i myślę, że to tyle. Dalej będzie jakie dokumenty i tak dalej, i tak dalej, idąc tym flow. Także dziękuję serdecznie, jeśli ktoś to oglądał do końca. Ze swojej strony chciałabym podziękować też moim kochanym dzieciaczkom, które są najcudowniejsze na świecie, ponieważ zorganizowałam im z racji pandemii, zorganizowaliśmy sobie swoją potęgę skoku. Okazały naprawdę wielkie serducho, naprawdę wielką chęć walki, wolę walki, po prostu skupienie, którego nigdy na jazdach nie widzę. <laughs> E, I naprawdę dały z siebie wszystko, jestem super dumna i jesteście najlepsi, najlepsze, najlepsi, najlepsze. E, I w ogóle jest super, także oby tak dalej, trzymam za was kciuki, przygotowujemy się do zawodów, także takich już normalnych i to będą zawody towarzyskie, także obejrzyjcie mój filmik jeszcze raz, <laughs> żebym się nie musiała powtarzać. I dziękuję bardzo, subskrybujcie, followujcie i wszystko róbcie tak dalej, pa pa!